Po wyścigu w pierwszej rundzie chyba Mistrzostw Europy w Walencji kartingowej, to pojechałem do, do apartamentu, do mieszkania Tsolova i tam jego mama nas zaprowadziła po prostu do warsztatu i tam pojeździłem na symulatorze chwilę. I od tamtej pory zaprosili mnie na testy w Aragon. Moja opinia jest taka, że to naprawdę nie ma znaczenia, skąd jesteś, tylko jakie wyniki robisz. I, i myślę, że jestem w stanie z nim walczyć o to pierwsze miejsce w zespole i o mistrzostwo tak naprawdę.
Janek, bardzo się cieszę, że znalazłeś czas, że mogę Ci tutaj u siebie na kanale gościć. Dobrze Cię widzieć, bo ostatni czas dla Ciebie naprawdę bardzo, bardzo udany.
E, po pierwsze też bardzo dobrze Cię widzieć, bo widzieliśmy się ostatnio chyba rok temu, nie, w zimę jakoś rok temu może, tak?
Tak, tak, tak. To było chyba nawet nie zimą, tylko bardziej wiosną, bo Ty rozpoczynałeś wtedy sezon i byłeś u nas w studiu jako gość.
Viaplay, tak.
Tak, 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 dokładnie.
I tak jak mówiłeś, sezon jak na razie bardzo dobrze się zapowiada.
Właśnie, bardzo dobrze go rozpocząłeś, a my sobie wywiad rozpoczniemy od takiego tak czy nie, bo z każdym kierowcą to robię pytanie, czy się też na to zgodzisz.
Oczywiście, że tak.
Super. No to pierwsze pytanie. Pierwsze dwie rundy hiszpańskiej Formuły cztery pokazały mi, że tytuł jest w moim zasięgu.
Tak.
Kolejnym krokiem w mojej karierze będzie Eurocup trzy, bo tam mogę kontynuować karierę z Camposem.
Nie wiem jeszcze.
Czyli nie, jeszcze nie.
Jeszcze, jeszcze nie wiem, nie wiem po prostu.
<laughs> Jazda z Camposem w Formule trzy. To jest możliwe.
Tak.
Gdyby jednak już na kolejny sezon pojawiła się możliwość jazdy w Formule trzy, ale ze słabszą ekipą, to chciałbym zaryzykować.
Nie.
F trzy i F dwa. Wolę pooglądać sobie serie juniorskie niż wyścig Formuły jeden.
Trochę tak. Tak.
Trochę tak, bo właśnie oglądałem twój wywiad, to chyba był rok temu z Cezarym Gutowskim i ty zwróciłeś uwagę na ciekawą rzecz, że tobie bardziej podobają się właśnie wyścigi Formuły trzy, Formuły dwa, no bo wiadomo, tamtego ścigania jest więcej. No i my spotykamy się po treningach Formuły dwa i Formuły trzy. Pytanie, czy oglądałeś, czy nie miałeś czasu?
E, nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. No to...
Obejrzę sobie powtórki.
Janek, wracając do, do ciebie. Zima była dla ciebie bardzo udana. Wicemistrzostwo w zimowej e, serii. Zbudowałeś sobie doświadczenie i zbudowałeś sobie pewność, mam wrażenie, w tamtym sezonie, bo w tym roku wydajesz się być bardzo odważnym, bardzo śmiałym, zdeterminowanym kierowcą.
Myślę, że w tamtym sezonie też dużo, dużo miało do grania moje szczęście, którego bardzo dużo brakowało oraz tempo zespołu nie było tak dobre, bo samochód jednak trochę traciliśmy do zespołu M P. W tym roku ja, jak i team zrobiliśmy krok do przodu i myślę, że, że to dużo nam dało. I tak jak mówiłeś, wicemistrzostwo w Winter Series to też jest takie trochę naciągane, ponieważ na przykład w Portimao dwa razy zostałem obrócony przez innego rywala. Raz nie dojechałem, a raz z ostatniego dojechałem siódmy w wyścigu sprinterskim, gdzie jest o pięć minut krótszy.
Tak, ten potencjał jest na pewno zdecydowanie większy. I też chciałem cię spytać o jedną rzecz, no bo jak już nawiązałem do tego wywiadu z Cezarym Gutowskim, to ty tam powiedziałeś rok temu, że bardzo chciałbyś, aby sezon dwa tysiące dwudziesty piąty pójść krok dalej, półkę wyżej, a więc w tym przypadku Eurocup trzy. Pytanie, czego się nie udało wykonać, że dalej jesteś w hiszpańskiej Formule cztery, a nie właśnie ten poziom wyżej?
Myślę, że po prostu brak wyników w tamtym roku i w tym roku muszę po prostu zrobić dobry wynik połowo i, i w całych mistrzostwach i wtedy na pewno pójdę do przodu.
A czy zespół narzuca na ciebie jakąś presję związaną z wynikiem, że musi być na przykład top pięć, top sześć, top siedem, żeby utrzymać się w Camposie? Czy nie ma czegoś takiego, nie wiem, w umowie z tobą, z teamem, że musisz wykonać jakiś minimum, żeby dalej się liczyć w grze o kolejne serie i o fotel w Eurocup trzy i może właśnie w Formule trzy?
Nie, jak na razie nie mam chyba takich minimalnych rezultatów w kontrakcie, żebym utrzymywał, ale oczywiście dla nich najważniejsze jest to, żebym był pierwszy w teamie i, i pierwszy w mistrzostwach, więc to jest bardziej to, na co oni patrzą.
A właśnie, jeżeli chodzi o bycie pierwszym w teamie, w tym momencie patrząc na klasyfikację generalną jesteś drugi na razie, bo twój kolega z ekipy jest na miejscu drugim, ty jesteś na miejscu trzecim w klasyfikacji generalnej, trzy wygrane w tym sezonie, no rozpocząłeś naprawdę z wysokiego C.
Eee, tak, jak na razie sezon zapowiada się bardzo dobrze. Wiem, że kolega z teamu Tomasz jest bardzo szybki w kwalifikacjach, ale trochę gorszy w wyścigach. Ja jestem trochę gorszy w kwalifikacjach, ale trochę lepszy w wyścigach, więc tak jakby dużo zależy od tego, jak się potoczy weekend i, i myślę, że jestem w stanie z nim walczyć o to pierwsze miejsce w zespole i o mistrzostwo tak naprawdę.
A M P jest dużą przeszkodą w hiszpańskiej Formule cztery w tym roku, czy jak patrzysz sobie na wyniki twoje, jak patrzysz sobie na wyniki rywali, no to myślisz sobie, my tutaj w Camposie jednak możemy zdominować w tym roku.
Myślę, że ja z Tomasem jesteśmy bardzo szybsi, że bardzo szybko jeździmy i że jesteśmy w stanie zrobić to jeden dwa w mistrzostwach oraz mamy dużo takich nowych zawodników w teamie, rookies, którzy też cały czas są szybsi, więc na koniec sezonu myślę, że nawet mogą walczyć o te wygrane z nami.
Mówiłeś o tym, że w tamtym sezonie trochę zabrakło szczęścia. A czego tamten sezon, ten pierwszy sezon w hiszpańskiej Formule cztery ciebie nauczył, bo twoja przygoda z single-seaterami na razie długa nie jest, więc ciągle się uczysz. Jakie błędy z tamtego roku udało się na ten rok twoim zdaniem wyeliminować?
Myślę, żeby być spokojniejszym, to wszystko tak to tak naprawdę po prostu się przyzwyczaiłem do jazdy w single-seaterach i nie ma dużo takich rzeczy, które są ogromne, są, jest dużo małych rzeczy.
Mam wrażenie, że w gokarcie lepiej czujesz prędkość niż w bolidzie, który jedzie paradoksalnie szybciej.
Tak, w go-karcie dużo, dużo szybciej się zawsze wydawało, że się jeździ. E, W Formule cztery, jak na przykład pierwszy raz byłem w Motorland Aragon, to oczywiście było czuć to przyspieszenie i tą prędkość na prostej w pierwszej sesji, ale potem już było normalnie, bo jak wiesz, te tory są dosyć ogromne na te F cztery i po prostu strasznie długo spędzamy zakrętem.
Janek, jak u ciebie wygląda sytuacja z testowaniem przed sezonem? Ty jedziesz taki normalny program, który jadą inni kierowcy, czy jeszcze szukasz gdzieś sobie okazji do tego, żeby pojechać coś dodatkowego poza tymi testami, które są organizowane przez serię?
Ja współpracuję z Camposem i Campos mi tak jakby e, proponuje, jakie testy jechać i zazwyczaj jadę wszystkie, które oni mi proponują. I nie, nie, nie testowałem z żadnym innym teamem jeszcze.
A w ogóle, bo ja z tobą o tym rozmawiałem, ale też warto, żeby widzowie wiedzieli, jak to się stało, że właśnie Campos się do ciebie odezwał, jak to się stało, że taka ekipa jak Campos, bo to jest naprawdę bardzo dobry zespół, dał ci szansę startów na zapleczu tych wyższych serii właśnie w hiszpańskiej Formule cztery.
Myślę, że e, na pewno miałem dobre wyniki w kartingu i oni obserwowali ten karting, kiedy ja tam byłem, więc to jest e, jeden taki faktor. I potem e, jeszcze jak byłem po wyścigu w pierwszej rundzie chyba Mistrzostw Europy w Walencji kartingowej, to pojechałem do, do apartamentu, do mieszkania Tsolova i tam jego mama nas zaprowadziła po prostu do warsztatu i tam pojeździłem na symulatorze chwilę. I od tamtej pory zaprosili mnie na testy w Aragon.
No właśnie, wątek Tsolova to też chciałem poruszyć, bo spytałem cię w tym tak czy nie, czy gdyby pojawiła się szansa zaryzykowania i pojechania w Formule trzy, gdyby taki zespół się jakikolwiek odezwał, powiedziałeś nie. Czyli porównując na przykład ciebie do Tsolova, ty nie chciałbyś robić tego kroku, który on wykonał, bo on został mistrzem Formuły cztery hiszpańskiej, poszedł od razu do Formuły trzy. Twoim zdaniem to nie byłoby rozsądne w tym momencie.
Jest to możliwe, tak jak widzisz po na przykład Lindbladzie, że on z F cztery od razu poszedł na F trzy, ale tak naprawdę miał strasznie dużo testów jeżdżonych, nawet e, prywatnych po prostu na torach w U A E czy w, w Europie, gdziekolwiek. Więc a Nikola tego na przykład nie miał. Miał chyba cztery dni, tak jak z nim gadałem, albo sześć. Więc to jest duża przepaść pomiędzy tym a tym.
A gdyby było jak...
Więc na pewno jest wa- ważne jest na pewno testować przed F trzy, bo jednak podczas weekendu nie masz dużo tych dni.
A gdyby na przykład była taka sytuacja, że ty masz taką propozycję i masz możliwość testowania bolidu Formuły trzy i starszych konstrukcji podobnego typu, to czy wtedy, mając taką propozycję w tym momencie, zdecydowałbyś się na to, żeby skoczyć od razu półkę wyżej, czy jednak nie?
Myślę, że to jest trochę więcej do przemyślenia, ale na pewno chciałbym.
A twoja relacja z Tsolovem jak wygląda? Bo mówisz o tym, że znasz się z Nikolą Tsolovem, to właśnie jak ta relacja między wami wygląda? Wy macie jakiś kontakt, bo wasze rodziny chyba się Dobrze dogadują.
E, czy mam jakiś kontakt? Zawsze jak jestem w Hiszpanii, to po prostu mieszkam z nim w jednym, w jednym apartamencie w Alzirze, tam gdzie jest siedziba Camposa, więc mamy ten kontakt nawet bardzo dobry.
A z jakimiś innymi kierowcami z wyższych serii masz kontakt, czy Tsolov to jest taki jedyny zawodnik, z którym masz okazję się gdzieś spotykać, wymieniać opiniami na temat wyścigów?
Nie, myślę, że Nikola jest tym, tym, tym kolegą.
A jeżeli chodzi o polskich kierowców, to utrzymujesz z kimś jakieś bliższe relacje, bo na przykład wiem, że Tymek się dobrze zna z Kacprem, a ciekawi mnie, jak to wygląda na przykład u ciebie. Czy ty masz takiego jakiegoś polskiego kierowcę z tych właśnie półek Formuły cztery, Formuły trzy, z którym się znasz, czy ty akurat jesteś takim bardziej indywidualistą, że spokojnie, z boku robię swoje i nie patrzę na to, co robią inni?
Bardziej indywidualistą chyba. Nie, nie, nie jakoś nie piszemy ze sobą, znaczy ja nie piszę do innych chłopaków z Polski, ale na przykład jak spotkałem Tymka na gali, to chwilę sobie porozmawialiśmy razem.
A jak byś ocenił, Janek, poziom polskiego motorsportu, jeżeli chodzi o juniorów? Bo patrząc na to, gdzie wy jeździcie, z jakimi ekipami wy jeździcie, wygląda to naprawdę bardzo dobrze, więc można chyba powiedzieć, że ten poziom jest naprawdę wysoki.
Tak, poziom jest bardzo wysoki, ale to było widać od kartingu tak naprawdę, że każdy z nas robił tam jakieś wyniki co, chwi- co chwilę i, i tak jak mówisz, poziom jest bardzo wysoki w naszym, w naszym kraju w tym momencie.
Ale jest taki moment, że dobijamy do poziomu Formuły trzy, czy nawet może niekoniecznie Formuły trzy, ale najczęściej Formuły trzy i my się, my się odbijamy od tych drzwi. Pytanie, czy to się w niedalekiej perspektywie twoim zdaniem zmieni? Czy może sukces jednego z was spowoduje, że wtedy będziemy mieć taki efekt kuli śnieżnej, która się będzie nakręcać?
Myślę, że to nie jest sukces jednego z nas, tylko każdy musi indywidualnie, indywidualnie tak naprawdę zrobić ten sukces i przejść, bo nie wydaje mi się, żeby ktoś patrzył, czy ty jesteś z Polski, czy z Anglii, czy z Hiszpanii. Więc po prostu trzeba robić jak najlepsze wyniki i potem na pewno ktoś się tobą zainteresuje.
A wiesz, dlaczego o to pytam? Pytam dlatego, bo mam wrażenie, że teraz jest tak, że niektórzy może nie chcą z was zainwestować, dlatego że nie ma takiego sukcesu dużego, a być może gdyby ktoś taki sukces odniósł, to wiesz, sponsorzy wokół zrozumieliby, ej, w to warto iść, w to warto inwestować, bo to się na pewno kiedyś opłaci.
Znaczy, do, dopóki to się nie stanie, nigdy nie wiesz. Można tylko spekulować. Ja, moja opinia jest taka, że to naprawdę nie ma znaczenia, skąd jesteś, tylko jakie wyniki robisz.
A jeżeli chodzi o sprawy budżetowe, to jest coś, co ciebie interesuje, czym ty się na co dzień zajmujesz, czy po prostu to, jak wygląda twoja sytuacja, to w ogóle ciebie nie obchodzi i to, czy ty jesteś spokojny o dokończenie sezonu, czy nie. Pytam o to każdego z was, bo wiem, że to jest taki temat, który jest naprawdę bardzo trudny w Polsce.
Nie, ja się tym nie interesuję, to załatwiają moi rodzice i menadżer. I ja po prostu y, trenuję jak naj, najwięcej, jeżdżę na symulatorze i po prostu staram się zawsze wygrywać. Więc ja się nie interesuję strefą takiego budżetową, bo wiem, że na pewno Campos, jak i rodzice i menadżer zawsze chcą mi pomóc.
No właśnie, a menedżerem nie jest byle kto. Pytanie, jak twoja współpraca na tym polu wygląda.
E, szczerze, dużo nie wiem, bo wszystko załatwiają moi rodzice z menedżerem, więc... E, ale myślę, myślę, że dobrze. Myślę, że dobrze.
No, patrząc na to, jak to teraz się u ciebie rozwija, to na pewno tak. I tutaj też pojawia się, Janek, pytanie dotyczące twoich planów. Czy ty masz zarysowany taki scenariusz, co chcesz robić rok po roku, czy takiego planu nie ma? Co przyniesie przyszłość, to to po prostu bierzecie i, i tyle.
Znaczy najlepiej by było jakby e, pójść za rok na przykład e, do F trzy i mieć bardzo dużo dni testowych, ale wydaje się to trochę niemożliwe. Więc e, najlepszą, mi się wydaje, tak jakby drogą jest Eurocup, bo są nowe bolidy, takie same jak chyba w Euroformula za rok.
Bo to się pojawiła ta Dallara, która była w Japonii między innymi.
Ale w Eurocupie będzie za rok chyba ten sam bolid nawet.
A, że Dallara, która była teraz w Euroformule, to tak, tak. Tak, w tę stronę, to tak.
I będzie też na Pirelli, więc myślę, że to będzie najlepsza seria do przygotowania się do F trzy, więc jak już e, zrobię wynik, to na pewno będę przechodził kategorię wyżej i wyżej. Więc mi się wydaje, że najpierw trzeba zrobić wynik, a potem trzeba myśleć, co dalej.
A jak oceniasz szansę na to, żeby awansować właśnie do Formuły trzy z Camposem? Bo wiadomo, że w niższych seriach tych miejsc w ekipie jest więcej, ale kiedy dochodzimy już do poziomu Formuły trzy, to tam są tylko trzy fotele do zajęcia, a w Formule dwa już tylko dwa.
Myślę, że szansa jest duża, bo mam dobrą relację z, z Adrim i Andreu, więc e, szansa jest duża po prostu. Tylko teraz muszę pracować nad sobą, robić jak najlepsze wyniki i, i przekonać ich do siebie.
Mówisz, że trzeba pracować nad sobą, to co w takim razie two-, w twoim przypadku, twoim zdaniem teraz wymaga największej poprawy? Czy to w twojej osobowości, czy to w twoim stylu, jeżeli chodzi o jazdę?
Tempo, tempo kwalifikacyjne na pewno jest trochę, trochę słabsze niż, niż powinno, więc to jest jedna rzecz i, i tak to czuję się dosyć, dosyć dobrze. Są oczywiście bardzo małe rzeczy, które musisz wprawić w jeździe za każdym razem, ale nad tym zawsze pracuję z inżynierem.
Mówiłeś o tych dobrych relacjach z szefostwem ekipy Campos. Ile ty czasu spędzasz poza domem w Hiszpanii, a ile czasu spędzasz w Polsce? Tak normalnie w trakcie sezonu. Jak często można cię znaleźć w siedzibie Camposa?
Dosyć często, nawet, nawet bardzo często bym powiedział, bo w tym roku byłem już prawie cały styczeń, prawie cały luty, prawie cały marzec. W kwietniu byłem może dwa tygodnie i, i w maju, w maju dwa tygodnie również chyba.
No i jak tam jesteś na miejscu, to jak wygląda twoja praca?
E, na początku albo jest siłownia, albo symulator.
Czyli to się tak jakby od dziesiątej do na przykład trzynastej trzydzieści zmienia, że godzina symulator, godzina siłownia, albo siłownia symulator. Potem idziemy wszyscy na lunch, więc to jest akurat najlepsza, najlepsza część dnia. Bo zawsze śmiesznie, że możemy gdzieś posiedzieć i zjeść. I potem wracamy do warsztatu i idziemy jeszcze na jeden trening.
No to jest intensywnie. A jakiś symulator w Polsce masz? Trenujesz tutaj na symulatorze w domu, czy tylko ewentualnie za granicą, jak masz taką okazję?
E, taki duży, prawdziwy, prawdziwy symulator jeżdżę tylko w kamposie, ale w domu też mam symulator, na którym jeżdżę w iRacing albo Assetto Corsa.
Już mówiliśmy o tym przed wywiadem. Kolejna runda to jest szóstego ósmego czerwca. No jak to twoje przygotowanie będzie wyglądać, bo no patrząc na te dwie poprzednie rundy, na te trzy wygrane wyścigi, no to my z ogromnymi nadziejami i oczekiwaniami podchodzimy do tego, co może się wydarzyć.
E, przygotowania na pewno tydzień przed, tydzień przed wyjazdem będę jechał na tydzień do, do Walencji, do Alziry, do warsztatu. Tam będę oczywiście trenował i, i starał się przygotować do zawodów. E, potem wracam do domu na weekend, bo mam chrzciny kogoś z rodziny. <laughs> I, ja, i, i jadę do, jadę do Portimao w poniedziałek.
A jak patrzysz sobie na kalendarz, to są już to tory, które ty lubi, lubisz, bo za nami Motorland, za nami Nawara, jeszcze kilka rund przed nami. Są takie, na które bardzo czekasz i są takie, których już po prostu chcesz uniknąć albo mieć po prostu za sobą.
Tor, na który bardzo czekam, to jest Barcelona i Jerez. I, i w sumie też Walencja. To są trzy tory, które naprawdę są fajne w jeździe. I reszta też jest w sumie okej. Bardzo, bardzo nie lubię Nawary. Jest to taki <laughs> dosyć średni, dosyć taki średni tor.
No, a A tam zdobyłeś naprawdę sporo punktów do klasyfikacji generalnej.
Tak, i myślę, że mógłbym zdobyć więcej, gdyby nie kontakt w trzecim wyścigu na pierwszym okrążeniu, więc to też trochę mi sabotowało.
A jeżeli chodzi o największych rywali w tej dalszej części sezonu, myślisz, że tym największym rywalem będzie Lammers, czy może jednak Thomas?
Lammers i Thomas. <laughs> O, oboje.
Czy nie ma czegoś takiego, że bardziej obawiasz się jednego albo drugiego?
Nie, bo widzę, że wszyscy mamy bardzo podobne tempo i jesteśmy, jesteśmy szybsi.
To Janek, ja Ci za tę rozmowę dziękuję i życzę Ci tego, że jak spotkamy się tutaj za jakiś czas, będziemy rozmawiać z liderem hiszpańskiej Formuły cztery.
Też mam taką nadzieję. Myślę, że jest to dosyć możliwe.